W tym filmie dowiesz się, czego nie mówić do klientów, jakich zwrotów nie używać, żeby mogło dojść do sprzedaży, umówienia spotkania, tego, co masz zaplanowane w procesie sprzedaży. Więc pierwsza rzecz, to uwielbiam po prostu to powiedzenie, to zdanie, które jest takim niby kluczem, wytrychem według większości trenerów, natomiast jak sami będziecie mogli za chwilkę ocenić, nie do końca jest najlepszym sposobem na to, żeby próbować sprzedawać. O czym mówię? Co musiałoby się stać, żeby? I pozornie wydaje to się fajne. Natomiast jeżeli wy na starcie pytacie klienta, jak to klient ma sam sobie sprzedać, czy jak klient ma to kupić, to w zależności od tego, z jakim klientem rozmawiacie, może to zadziałać. Jeżeli rozmawiacie ze zdecydowanym klientem, bo tylko ze zdecydowanym klientem moim zdaniem to zadziała, to on podjął decyzję już wcześniej, zanim to powiedzieliście. Ludzie z reguły nie są tacy otwarci. Tutaj to powiedzenie, co musiałoby się stać, żeby, jest spotkaniem, które uwielbiam, świata psychologii i sprzedaży. I nagle próbujemy połączyć te dwa światy i najlepsze jest to, że osoby, które wymyślają takie rzeczy, albo nigdy nie sprzedawały, albo nigdy nie studiowały psychologii. Więc klient nigdy nie znajdzie rozwiązania na to, jak sobie sam sprzedać wasz produkt czy usługę. I jeżeli to działa u was, to uwierzcie mi, że to działa tylko z tymi klientami, którzy byli już zdecydowani, tylko jeszcze musieli coś jakby powiedzieć, wyartykułować, a nie powiedzieli tego. Ale jeżeli tak jest, to wy macie niedociągnięcia, powiedzmy, w warsztacie, jeżeli chodzi o prowadzenie spotkania sprzedażowego i rozmowę na temat samych obiekcji, wątpliwości klienta, bo to powinniście wiedzieć wcześniej. Dlatego z tej perspektywy, jeżeli pomyślicie, że klient musi wymyślić, jak to sprzedać w sytuacji, kiedy nie jest na tym etapie, bo jeżeli klient jest zdecydowany, to powinniśmy to zamknąć wcześniej. I takim pytaniem nie da się zamknąć klienta, więc jeżeli kiedykolwiek używaliście tego pytania, co musiałoby się stać i nie macie z tego super efektywności, to może warto to zweryfikować, bo to nie jest dobre pytanie. Bo jeżeli ja bym was zapytał, co musiałoby się stać, żebyście kupili u mnie szkolenie za 100 tysięcy złotych, to wątpię, żebyście znaleźli jakąś sensowną odpowiedź. Więc nie oczekujmy, że klienci zrobią to samo, ok? W sensie nie są w stanie znaleźć czasami odpowiedzi na tak abstrakcyjne pytania. Mam nadzieję, że to Wam pomoże. Wyeliminujcie to pytanie, starajcie się być bardziej konkretni. Ja nazywam się Michał Głowala, jak widać po kanale, i pomagam klientom, czyli sprzedawcom i firmom, sprzedawać łatwiej, pozyskiwać więcej klientów i skutecznie negocjować. Więc jeżeli masz jakieś pytania, napisz do mnie i widzimy się w kolejnym odcinku.